Dwa główne stanowiska dzisiaj, czyli element fotowoltaiczny i magazyny energii. Bosaki, buty dielektryczne. Jednostka bardziej doposażona może ten sprzęt dobierać. Tego sprzętu są sztuki, tak? Nie ma opcji, żeby starczyło to dla zastępu sekcji czy większej ilości ratowników, która będzie musiała działać w obrębie takiego obiektu. Czyli najchętniej chcielibyśmy znaleźć sposób dezaktywacji tej instalacji. Skuteczność tych sposobów jest już jakby przebadana. Jest podane, że żeby skutecznie odizolować produkcję energii, potrzebna jest płachta koloru czarnego, minimum 0,4 mm grubości. Amerykańscy naukowcy zrobili, sprawdzili i wiemy, tak? Ok. Jakie będą ograniczenia? No nawet jeżeli tu koledzy chcieli spróbować przykryć daszek, zobaczcie, mamy to na wysokości tam niecałych 2 metrów, jest to już jakieś wyzwanie, tak? Jeżeli będziemy mieli instalację nagruntową, no możemy gdzieś próbować, tak? Dostęp będzie łatwy, ale jeżeli tylko będziemy wchodzili w instalacje, które będą na połaciach dachu, no to jest już jakaś wysokość, tak? Taka płachta, im większa będzie instalacja, będzie musiała być większa. Czyli utrudnienie założenia tego będzie coraz większe, jest to żagiel, duża płachta. Kwestia tego, że jeszcze w sytuacji rozwoju zdarzenia może być ten pożar, uszkodzenia. Skuteczne przykrycie modułów jest dosyć trudne. Drugi element. W kwestii tej dezaktywacji jest dużo informacji. Chcielibyśmy zweryfikować jedną z tych informacji, w której przy wykorzystaniu piany sprężonej 1,7 pokryjemy moduły. I teraz, o ile w kwestii gaśniczej samo wykorzystanie piany, szczególnie tej sprężonej, tu jest bardzo dobrym rozwiązaniem, tak? Czyli jeżeli będziemy mieli pożar połaci dachu, to piana gaśniczo bardzo dobrze nam tutaj tą kwestię pożarową zabezpieczy. Dodatkowo przewodność prądu przez prąd jakby ten gaśniczy jest dodatkowo ograniczona, czyli bezpieczeństwo ratownika nam wzrasta w kwestii gaszenia. Ale skuteczne ugaszenie nie załatwi nam kwestii dezaktywacji. I tutaj byśmy chcieli jakby rozsądzić to, pokryjemy moduły pianą i zobaczymy, czy piana jest w stanie jakby ograniczyć dopływ światła tych fotonów do modułu i czy możemy pokryciem piany dezaktywować moduły.
Każda metoda ma plusy i jakby ograniczenia. No też widzimy jakby, że ta piana będzie spływała, dosyć szybko będzie się degradowała, tak? Przy wykorzystaniu pian szczególnie chcemy położyć nacisk, że to jest bardzo dobry środek gaśniczy i technika gaśnicza do poddaszy, do radzenia sobie jakby z tym materiałem palnym, który jest poza modułem. Ale jeżeli rozpatrujemy to w kwestii dezaktywacji, no to musimy zrobić coś więcej. To nam nie zabezpieczy całkowicie instalacji. 0,02 ampera. Taki spadek uzyskaliśmy, czyli jesteśmy grubo poniżej bezpiecznej granicy, tej górnej bezpiecznej granicy. No w skrócie to działa, tak? I właśnie, kwestia tego wykorzystania. Kiedy to wykorzystujemy? W sposób interwencyjny, kiedy przyjeżdżamy na miejsce zdarzenia i chcemy wprowadzić naszych ratowników, to jest jakby jedna sytuacja, ale jak już ugasimy pożar i musimy miejsce zdarzenia przekazać protokolarnie właścicielowi, bo to dopiero kończy działania ratownicze, tak? Jeżeli tego nie zrobimy, to na dobrą sprawę nie zakończyliśmy działań. Nie można, jakby zastęp nie może tam zostać do końca, tak? Zastęp chciałby stamtąd się oddalić, ale to jest trochę tak jak z pożarem. Nie możemy niedogaszonego pożaru zostawić albo substancji chemicznej częściowo ograniczyć wyciek, a trochę niech sobie jeszcze ulatuje, bo już jakby nie mamy możliwości. No, nie możemy tego zrobić. Dlatego to pozwoli nam z czystym sumieniem też to miejsce protokolarnie przekazać i wiemy, że rzeczywiście tego zagrożenia nie ma.